Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Patrzcie, jakie fajne, wędzone mięsko.
A to są kości, tutaj nie ma dużo mięska.
Ale wywar jest.
Ale wywar jest, a, kurde.
I wiaderko grzybów.
Tak, dzisiaj robię zalewajkę. U nas jest dalej zimno, a pachnie grzybami, że...
Zimno pada.
Tak.
Byliśmy trochę w garażu, posprzątaliśmy.
Zaraz to mięsko obiorę, wrzucę do zupy.
Weź to mięsko, bo mi wszystko zaparuje.
No to niech paruje. W końcu się gotowało.
No.
No zaraz.
Patrzcie, jakie te.
Cebulka zaraz tu pójdzie, czosnek zaraz tu pójdzie. I oczywiście tu miałam jeszcze wywar, te co, no nie pokazywałam wam, bo ja mrożę wywary z mięsa w butelkach plastikowych. Po prostu jak jest dobry wywar, a potrzebuję.
Patrzcie.
Coś tam je.
Fruzie G.
Coś tam Fruziuś je.
Dzisiaj ma wenę na szybę.
Tak, dzisiaj je szybę, a patrzcie. Tu jest otwarta jego zupka.
No i nie chcę.
No i tyle jeszcze zostało i nie je znów.
Dobrze, że szybę chociaż dzisiaj je.
No. Taki jakiś ten.
I powiem wam tak.
No mów, mów.
Byliśmy w garażu, troszkę sprzątaliśmy. Beci, stary Beci ten, Beciowóz.
Beciowóz.
I jeszcze powiem wam coś ciekawego. 3 lata temu kupiłem relingi do beciowozu na dach.
Tak. Cebulka.
No. Kupiłem relingi i co się stało 3 lata temu?
Zgubiłeś kluczyki.
Zgubiłem do nich kluczyki. I dziś nie da rady założyć bez kluczyków.
A nie da rady było założyć.
I dzisiaj sprzątamy i co się stało?
Czekaj, dwie cebule. Znalazły się kluczyki.
I znalazły się kluczyki. No. Także nówka relingi będą do starego beciowozu, bo do nowego nie pasują.
Czekaj, muszę ziemniaki wymyć. Nie będą, mam młode ziemniaczki, więc dam młode.
No, Becia już rzuciła ziemniaczki.
Tak, i teraz chwilkę się pogotuje. Damy troszkę mąki.
I cebuli?
Takiej tej.
Nie.
Cebulę dam prażoną. Ale ta cebula mi się przyda do czegoś innego.
Aha. No. Jaka zupka?
Tylko mąkę muszę.
Zalewajka.
Mąkę prażoną taką.
Byciową.
Taką beciową, znaczy beciową. To moja babcia taką mąkę robiła i ja też taką robię i to właśnie ona tu pasuje. No i oczywiście musi być troszkę octu.
Kiedyś chyba był żur dawali, no ale teraz to się daje ocet. Można żur chyba też dać. Taki zakwas z żytniego chleba.
No i słuchajcie widzowie nasi.
Beciowozu nie ma.
Beciowozu już nie ma, świeża bułeczka.
Tak, poszedł.
Świeża, piękna bułeczka poszedł.
Poszedł jak świeża bułka.
Jak się chętni zgłosili, to aż przyszło ich trzech.
Tak.
No. Także mogliśmy zrobić nawet licytację.
<laughs> Prawie, powiem wam, że chyba tak.
No. Ale jak to jeden mówi z tych kanału z TVN Turbo, pierwszy klient, najlepszy klient.
<laughs>
Był pierwszy, umówił się wczoraj, w niedzielę, że przyjedzie.
Tak. Przyjechał.
Przyjechał i...
I jak to się nazywa? I wyobraźcie sobie, że on kupił samochód, nie wsiadając do niego.
Można?
On nawet nie wsiadał do samochodu.
Jak go zobaczył, tak od razu, koniec.
Tak. Zobaczył w środku, otworzył sobie maskę z przodu i mówi, że on nawet nie musi wsiadać do niego.
On go bierze.
On go bierze.
I beciowóz poszedł w czyje ręce.
Tak. Dopiero jak zapłacił, podpisał umowę, dopiero wtedy wsiadł i zapalił i pojechał.
I pojechali, no.
I mówi, że jest zadowolony, bo wszystko działa.
No, już jeździ, śmiga, już dzwonił, że już wszędzie był.
Tak.
<laughs>
No.
Ale teraz ten internet jest super. Ja normalnie przez internet zgłosiłem sprzedaż. Wszystko przez internet załatwiłem.
I mówi, że szukał takiego samochodu, ale mówi, tak zadbanego on nie mógł znaleźć.
A nie ma.
I mówi jeszcze w takiej cenie.
No. Także niech mu będzie dobrze, niech sobie jeździ.
Tak. Mhm.
Bo te wszystkie samochody inne, właśnie takie, to konie robocze.
Tak.
Przeważnie.
No.
A to był damski samochód po prostu.
Tak, no beciowóz, no.
Ale samochód idzie do pracy.
Tak, samochód będzie pracował. Także to nie będzie samochód dalej taki jak ja, że 3000 kilometrów i beciowóz sobie tako sobie lajtowo jeździł.
No.
Teraz będzie na siebie pracował.
No. A ja trach, trach, 15 minut wyrejestrowałem wszystko przez internet, mObywatel poszło.
No. Także niech się panu dobrze jeździ.
Tak jest. A my musimy jechać do Media, do Aldiego zobaczyć coś. Bo do nowego beciowozu coś założymy fajnego.
Tak.
Co to jest?
Mercedes.
No, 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 pani ścinaj, ścinaj.
Tam czy tu? Postawić sobie?
No zobaczymy zresztą. O, ciasno, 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 ciasno.
Ciasno. Tam było tyle wolnego miejsca.
Przejdziemy się. Co nie?
Tak.
Jak taki bombowiec, nie? Tu było ile miejsca wolnego. Tu, o, tu, przy samej budzie.
Tak, bo mogę sobie tu na środku nawet postawić, bo i to przecież i tak nie...
No to bliżej w tą, no.
Bo i tak nikt tam nie postawi.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, idziemy. No Becia jeszcze mnie porywa do Dina. Pamiętacie ten dip czosnkowy? Był pyszny. I my musimy go mieć.
Tak mi się zdaje, że ja go chyba, bo w tym jednym dino nie ma. Po prostu nie ma. Dobra. Tak. I raj.
Drive W na końcu.
Raj.
Driver, czyli kierowca. O, widzisz? Jaki mały?
No, a ja jestem kierowczyni.
No to Fiat. Dubla, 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 dubla. Czyli poczekać.
Tak.
No bo pan nie wie, czy jedzie.
Ja nie wiem, czy on idzie tu, czy tu.
No co tu się porobiło?
A on jedzie. Oj.
No to teraz rowerem pan.
Tu rowerzysta.
Zobaczcie, jak Becia zasuwa.
Pan jednak zmienił zdanie.
Rozmyślił się.
Tak. Jednak zmienił zdanie. Słuchajcie, jak fajnie, że tutaj jest to. No wszystko kupiłam. Będę robić ciasto. Ale nie będę go nagrywać. Będzie to tort. Tort z takich większych.
No.
Ja nie robię ciast na zamówienie. Ale jest to tort dla kolegi, który był z nami, przywiózł nowy beciowóz.
Który pracował ze mną 30 lat.
No ale on przywiózł mi
No i on przyjechał beciowozem.
Tak, on przywiózł mi beciowóz.
No.
No, bo wtedy pojechał z nami, spędził cały dzień, więc w zamian wdzięczności upiekę mu tort.
Ale żeby po prostu, no bo nagrywanie tortu to jest naprawdę dużo roboty. Więc nie będę nagrywać, po prostu zrobię poza kamerą. Ewentualnie zrobię zdjęcia, więc pokażę wam, jak wygląda. Będzie
To w ogóle działa?
na pewno z truskawkami. No bo jest sezon na truskawki.
O, zwalnia, zwalnia, zwalnia.
Myślę, że zrobię też masę taką z Monti białą. Ona mi ta masa bardzo smakowała. Monti białe. Zobaczę, może będą kryształki z galaretki. To bardzo ładnie wygląda. No nie wiem.
Zobaczymy.
Ja coś zobaczymy.
Tak.
<laughs> Zobaczę ja. Coś wymyślę.
No, my musieliśmy jechać do Media Expert, bo my tu do umowy pisania, a tu nie ma w drukarce papieru.
Tak, a w drukarce papieru brak.
Były 4 kartki. Mówię, jak się którąś zepsuje, ale jakoś się udało, nie?
No.
No ale Becia już depcze, już jej się podoba.
Nie, on tak jakby wolny i nagle robi.
No bo on zmienia sobie, redukuje sam biegi.
Aha.
I co, Becia, następny samochód to będziesz kupować z wajchowaniem, nie?
Nie, już nigdy nie chcę mieć samochodu z wajchowaniem.
O, nie ma ludzi.
Nie ma ludzi.
Nie ma ludzi.
Chyba tu sobie postawię. O tu, no.
Tu. Ja pójdę z Majunią.
No, bo nie chcę siku, nie chcę robić.
No.
Skubana mała.
Widzisz, zielone miałaś pole.
Wyciągnąć.
No i Becia kupiła te dipy.
Tak. O ten, ty wziąłem sobie 6.
Mhm.
O, widać?
No widać, o.
Są jeszcze paprykowe. I słuchajcie, są jeszcze takie, o. Ja wzięłam jeszcze taki dip śmietanowy z karmelizowaną cebulką i cheddarem.
Mhm. Mhm.
Taki. I one były tanie, bo dzisiaj, słuchajcie, one były po złoty 49.
I tam jeszcze jakieś miałaś.
Ja wzięłam te i to jest z tym czosnkiem.
Aha.
A był jeszcze z papryką, a z papryką nie brałam. Czy trzeba było wziąć?
No dobra, już nie, no co kiedy indziej.
Dobra.
No.
No.
I będziemy jechać do domu.
Tak.
Na dzisiaj to wszystko. I się żegnamy z wami, nie?
Tak, żegnamy się z wami, kochani.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa, pa.
Pa, pa.